Dzień dobry, witam na kolejnym Czułym Kobiecym Live. Chyba pierwszy raz prowadzę pierwszy Czuły Kobiecy Live tak rano, bo zazwyczaj spotykamy się wieczorami, ale bardzo się cieszę, Kalami, że znalazłaś czas i że będziemy mogły porozmawiać o tym, co wspaniałego będziesz robić na konferencji Her Time. Witam Cię serdecznie. Dla osób, które Ciebie jeszcze nie znają, pozwolę sobie Ciebie przedstawić. Kalami Kuźnicka, trenerka, pasjonatka ruchu, właścicielka Holy Movement Studio, autorka programu Ciało Sprawność ukierunkowanego na poprawę samopoczucia oraz sprawności fizycznej poprzez integrację ciała i umysłu. Witam Cię, kochana, na żywo. <laughs>
Bardzo miło mi, dziękuję za zaproszenie.
Kalami, co zainspirowało Cię do zostania trenerką i jaką rolę odgrywa ruch w Twoim życiu?
Do zostania trenerką to w zasadzie była taka historia, że ja sama chciałam coś w swoim życiu zmienić, więc zaczęło się od tego, że zaczęłam zmieniać w swoim życiu. Miałam dosyć dużą nadwagę wtedy i gdzieś tam zaczęłam chodzić na siłownię, ruszać się i to były takie typowe początki, a później ta pasja taka do pracy ze sobą się zamieniła w pasję do pracy z innymi ludźmi i poszerzanie wiedzy w tym kierunku ruchowym i też właśnie dużo satysfakcji mi zaczęło dawać to, że mogę pomagać innym gdzieś tam poczuć się lepiej dzięki temu, że trenują, że są w ruchu właśnie.
Wiesz co, to jest piękne, co mówisz, że Twoja własna historia po prostu poprowadziła Cię tak jakby <laughs> pasją do tego, czym zajmujesz się na dzień dzisiejszy, no nie tylko teraz z pasji, ale i zawodowo. Wiesz co, ja wiem, jak wiele kobiet ma trudność z wprowadzeniem tego ruchu do swojego życia. I powiedz mi, czy takie krótkie, nie wiem, 15-minutówki, ćwiczenia, czy to jest dobre na początek, żeby po prostu zacząć, czy lepiej po prostu, nie wiem, wybrać się do trenera i po prostu z grubej rury? Jaka jest twoja, że tak powiem, rada w tej kwestii?
Ja myślę, że to dużo, dużo zależy tak naprawdę od tego, no, jakie my mamy podejście, bo są osoby, które potrzebują gdzieś tam mieć tą osobę, trenera jako motywator gdzieś tam zewnętrzny, natomiast najfajniej jak mamy tą motywację taką wewnętrzną do tego, żeby działać z tym ruchem. I ona myślę, że przychodzi też z czasem, jak widzimy efekty i przede wszystkim to lepsze samopoczucie. No ale jeżeli chodzi o czas, to tak naprawdę ja lubię coś takiego jak przekąski ruchowe, czyli tak samo jak sobie robimy przekąskę w postaci jakiegoś tam posiłku, jedzenia, batonika czy szejka, no to możemy sobie zrobić przekąskę ruchową, czyli na przykład wstaję, jeżeli mam pracę siedzącą, robię sobie kilka przysiadów albo robię jakieś wymachy rękoma i to nawet wystarczy na sam początek, bo tak naprawdę to, czego nasze ciało nie lubi, to jest spędzanie wielu godzin w jednej pozycji cały czas. Jeżeli cały czas siedzimy, to nasze ciało się adaptuje do tej pozycji siedzącej i w tej pozycji jesteśmy wtedy najsilniejsi, no a tak naprawdę im częściej zmieniamy tą pozycję i dodajemy sobie po prostu ruch jakikolwiek, tym jest lepiej dla naszego ciała i też samopoczucia, bo to jest powiązane ze sobą.
No tak, bo na konferencji Her Time poprowadzisz rozgrzewki między wykładami, między tym, o czym będą mówić prelegentki. Powiedz mi, jakie korzyści niesie ze sobą, no zresztą przed chwilą na to odpowiedziałaś, że to jest bardzo, bardzo dobre dla naszego ciała, ale na przykład na tej konferencji, jak siedzimy na krzesełkach i słuchamy wykładów, jaką korzyść będą miały kobiety, które po prostu zdecydują się wziąć udział w Twoim treningu, jak to pięknie powiedziałaś, w przekąskach ruchowych, tak?
No myślę, że przede wszystkim można się też troszeczkę bardziej pobudzić, bo jak siedzimy w jednej pozycji przez kilka godzin, czy tam nawet powiedzmy 40 minut, zależy ile tam będzie trwał wykład, no to jednak ten poziom też naszej uważności spada z czasem, więc jeżeli my się rozruszamy, wstaniemy trochę, dodamy sobie troszeczkę energii tym ruchem, no to na pewno będzie nam łatwiej się skupić na kolejnych wykładach. No i też przede wszystkim nasze ciało się lepiej poczuje, bo wyjdziemy z tej jednej pozycji, w której trwałyśmy przez czasu X, więc to też jest korzyść taka dla ciała, lepsze samopoczucie, więcej energii.
Że lepiej będzie w ten sposób przyswajana wiedza, z którą prelegentki będą się dzieliły
Zdecydowanie.
na konferencji. Kalami, powiedz mi, bo w swojej pracy kładziesz nacisk na 4 filary: ruch, mobilność, siła i umiejętności. Czy możesz opisać, jak te elementy ze sobą współdziałają?
Jeśli chodzi o ruch, no to ciało nasze jest stworzone do ruchu. Generalnie ciało po prostu powinno być jak najwięcej w ruchu. Jeżeli mamy siłę, to ta siła nam pozwala być takim samowystarczalnym, samodzielnym w tym ruchu, więc nie musimy gdzieś tam prosić, polegać na innych, tylko mamy tą swoją własną siłę, nawet z własną masą ciała, czy jestem w stanie podskoczyć gdzieś na jakąś wyższą przeszkodę, czy jestem w stanie się podciągnąć, czy jestem w stanie zrobić pompkę. No to są umiejętności, które gdzieś tam może na co dzień niekoniecznie się przydają, ale już niesienie siatek z zakupami, no to fajnie by było umieć te zakupy sobie samemu ponieść. Jeżeli chodzi o mobilność, no to jest taka umiejętność taka najfajniejsza definicja mobilności to jest właśnie umiejętność do przemieszczania się w przestrzeni bez ograniczeń, czyli mamy po prostu ciało, które ma pewne ruchy możliwe w danych stawach. Jeżeli jesteśmy mobilni, to po prostu te ruchy możemy sobie wykonywać bez ograniczeń, więc jest to po prostu taki komfort w poruszaniu się. No i umiejętność to już tak bardziej z punktu widzenia treningowego, czyli jeżeli ja chcę trenować i moim jedynym celem w tym treningu jest na przykład fajna sylwetka, bo to najczęściej motywuje do treningu gdzieś tam, no to fajnie jest sobie znaleźć też taki cel, który pozwoli mi trwać w tym treningu dłużej, bo no w zasadzie stosunkowo szybko możemy dojść do fajnej formy trenując regularnie i tam stosując odpowiednią zdrową dietę. Ale jeżeli ja mam na przykład cel zrobić pompkę, podciągnąć się, czy tam zrobić jakiegoś muscle upa, nauczyć się stania na rękach, to już są takie wyzwania, które nam pozwalają być w tym treningu znacznie dłużej i przekraczać też tą taką swoją granicę komfortu, więc też to może nieść takie nasze korzyści psychologiczne, że wzmacniamy się, wzmacniamy swój charakter, także to wszystko razem fajnie działa ze sobą z punktu właśnie takiego widzenia szerszego spektrum ruchowego.
Takie holistyczne podejście do ruchu.
No, dokładnie.
Powiedz mi, jakie najczęstsze błędy popełniają kobiety, które chcą coś zmienić i te błędy sprawiają, że one się poddają, czyli jakby zaczynają i od razu kończą.
Przede wszystkim to może czasem chcemy zbyt szybko osiągnąć jakieś efekty i oczekujemy nagłych, takich szybkich rezultatów i tutaj można się rozczarować, no bo na te fajne rezultaty trzeba sobie troszeczkę poczekać i cokolwiek chcemy osiągnąć tym ruchem, no to trzeba na to poczekać. Natomiast taki natychmiastowy rezultat, jaki ja zauważam i co sprawiło, że w ogóle fajnie jest w tym ruchu być, to jest ta poprawa samopoczucia, bo to naprawdę możemy poczuć od razu, zaraz po tym treningu wykonanym, po prostu czujemy się lepiej, więc to jest taka szybko dostępna forma gratyfikacji po treningu. Natomiast też takim błędem myślę, że jest to myślenie, że my musimy wygospodarować na ten trening nie wiadomo jaką ilość czasu i to jest może czasem takie demotywujące na początku, że nam się wydaje, że musimy mieć jakieś idealne warunki do tego, żeby to zrobić w idealnym miejscu, czy właśnie na przykład godzinę, czy półtorej czasu, niekoniecznie właśnie tak jest.
Też bym powiedziała, że kobiety bardzo często jeszcze, to ja na przykład widzę, jak pracuję z kobietami coachingowo, że jest taki, no ale ja muszę się też do tego odpowiednio ubrać jeszcze, <laughs> nie?
Wystarczyły...
Że po prostu to, że to są jakieś dodatkowe koszty, nie?
Tak. Mhm.
Dokładnie. A tak naprawdę można zacząć tu i teraz, można wstać po prostu i poruszać się w tym momencie, zrobić te 10 przysiadów, czy jak wstawię obiad na kuchenkę, to troszeczkę się porozciągać. Więc tak naprawdę te przekąski ruchowe to jest też taka forma, która może być formą codziennego ruchu i w ciągu dnia uzbiera się nawet te 40 minut, czy tam nawet godzina, zależy ile tych przekąsek sobie zrobimy. I nie musimy gospodarować na to jakichś odrębnych jednostek treningowych czasu i gdzieś tam się też tym frustrować dodatkowo.
Bardzo mi się podoba to określenie, te przekąski ruchowe. Po prostu zostaną dzisiaj ze mną i myślę, że zostaną w ogóle ze mną na dłużej. <laughs> Naprawdę fajny, fajny pomysł.
Tak.
Kalami, powiedz mi, jakie formy ruchu zalecałabyś dla kobiet, które chcą, ale ciągle się zastanawiają, tak jak mówisz, nie mają odpowiedniego stroju, nie mają czasu, myślą, że to jest jakieś po prostu trudne, tak? Jaką formę byś zaproponowała? Tak, żeby po prostu zachęcić, a nie zniechęcić.
No
<laughs>
przede wszystkim to bym zachęciła do przyjścia do mnie właśnie do studia, do Holy Movement, bo tutaj mamy naprawdę fajną atmosferę i są zajęcia takie jak rozruch, czy właśnie ciało sprawność, gdzie naprawdę nie trzeba być jakimś zaawansowanym sportowcem. Są osoby, które po prostu zaczynają po wielu latach siedzenia przy biurku się ruszać i jak najbardziej jesteśmy w stanie dojść do fajnych efektów z czasem, tylko po prostu trzeba przychodzić i konsekwentnie realizować ten swój cel. Też ewentualnie właśnie nawet na moim Instagramie, jak sobie ktoś tam wpisze kalami.kuźnicka, mam dużo fajnych ćwiczeń, które można zrobić po prostu gdziekolwiek i sobie z tego korzystać nawet właśnie w domu, no bo to też zależy, czy mamy taki czas, żeby gdzieś jechać na trening bezpośrednio właśnie do studia, czy też wolimy w domu sobie trenować. Też jest mnóstwo filmów teraz dostępnych na YouTubie, joga też jest świetnym rozwiązaniem, jest teraz bardzo dużo takich jogowych studiów, w Częstochowie też dużo się tego otworzyło teraz, także jest naprawdę ogromny wybór i myślę, że jeżeli mamy rzeczywiście chęci do tego, to na pewno znajdziemy coś dla siebie, bo przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby to była forma ruchu, która nam odpowiada, a nie coś takiego, do czego się zmuszamy, no i po prostu nam się nie chce tego robić, więc koniec końców rezygnujemy z tego. Także trzeba troszeczkę poszukać może to będzie basen, może to będzie właśnie joga. Myślę, że nie ma takiego jednego najlepszego dla każdej osoby rozwiązania, no bo każdy z nas jest inny i też inne rzeczy lubi.
Tak, to najważniejsze jest, ja zawsze, ja bynajmniej tak zauważyłam, że ja kiedyś czekałam na motywację, aż ona się pojawi, żeby zacząć coś robić, a okazuje się, że jak zaczynasz coś robić, czyli najpierw zaczynasz działać, czasem trzeba się zmusić, to dopiero się pojawia ta motywacja, ale trzeba, tak jak mówisz, znaleźć coś dla siebie. Kalami, będziesz na konferencji, tak jak mówię, przepraszam, będziesz na konferencji prowadziła rozgrzewki ruchowe. Powiedz mi, Jak mogłabyś zachęcić kobiety, które jeszcze się zastanawiają, czy na tą konferencję przyjść, czy jednak to jest dla nich?
No przede wszystkim będzie masa w ogóle fajnych wykładów, których myślę, że warto byłoby posłuchać. Też się cieszę, że sama będę mogła posłuchać, a w międzyczasie gdzieś tam pomóc się rozruszać dziewczynom i właśnie nabrać tej energii. No i myślę, że jeżeli ktoś trafił na tego live'a, to jest też jakiś sygnał, znak na to, żeby po prostu się zdecydować, także nie ma na co czekać. Zostało tam, z tego co mówiłaś, chyba już tylko 50 ostatnich miejsc. Także myślę, że to miejsce może właśnie czeka na ciebie i jeżeli jesteś tutaj, czujesz, że chcesz z nami być, to zapraszamy cię serdecznie i dołącz do nas.
Tak, naprawdę to będzie niezwykłe wydarzenie dla kobiet, Her Time, jej czas, dużo inspirujących wykładów, wspaniałe prelegentki, wspaniała Kalami, która będzie z nami, która zadba o nasze ciało, żeby po prostu wiedza, którą tam kobiety będą się dzielić, dobrze się przyswajała. Kalami, bardzo Ci dziękuję. W takim razie widzimy się 16 listopada w Częstochowie na konferencji Her Time. Ja już nie mogę się doczekać i no cóż, widzimy się za niecały tydzień. <laughs> Dziękuję Ci bardzo i życzę pięknego dnia.